Siemano, tutaj Tyna i dzisiaj pokażę wam, jak wykonać ollie na fingerboardzie. Więc ollie to jest podstawowy trik i każdy musi to umieć. W ollie chodzi o to, abyśmy, aby deska wypoziomowała nam się w powietrzu, my wylądowaliśmy i odjechaliśmy. Ollie to nie jest zbyt trudny trik, nauka nie powinna trwać dłużej niż tydzień. Tydzień. Czyli żebyśmy już mieli ollie opanowane, żebyśmy mogli y, lądować ollie za każdym razem i żeby ollie już było dosyć wysokie. Yy, dzięki ollie będziemy mogli uczyć się trudniejszych trików, takie jak na przykład kickflip czy heel flip, i będziemy mogli także wskakiwać na różne mu murki, zeskakiwać ze schodów. Więc może na początek jak ustawiamy palce. Palec wskazujący przed montażówkami bądź na środku fingerboarda. Ja trzymam go tutaj. Tutaj mi się najlepiej trzyma do olki. Lub go troszkę cofam. Tylny palec na tailu stoi, stoi, jest trzymany w taki sposób. Znaczy, yy, jak ciągniemy ten trik, jak go, że tak powiem, kopiemy. Naciskamy na tail, a ten palec należy przyciągnąć do samej krawędzi nosa. I wtedy tail nam się podniesie i my powinniśmy wylądować i odjechać, ale yy, palec środkowy po naciśnięciu na tail nie ma ni- z nim kontaktu, czyli naciskamy na tail i ten palec od razu odrywamy, bo inaczej ollie nam nie wyjdzie. Czyli jeszcze raz. Trzymamy palce, naciskamy na tail i gdy ten palec podnosimy, wtedy tail już nam troszkę się uniósł, ten przeciągamy, wtedy tail nam się, że tak powiem, to wy, wypoziomuje. Lądujemy i odjeżdżamy. I to wszystko, jeśli chodzi o naukę ollie. No, pamiętajcie, żeby ćwiczyć, nie poddawać się. Dzięki za obejrzenie tego poradnika, życzę miłej nauki ollie. No a teraz będzie, teraz pokażę Wam kilka moich ollie. Dzięki za obejrzenie.
Music.
Let's go! Go use your muscles.